Cześć, kochanie. Jak ty ładnie na... O tak, zaglądamy, tak ładnie na brzuszku leżymy.
Okay, this is all about music festival.
No.
We sent the fire truck and seeing what their friends.
Pokażesz, jak się ładnie obracasz wokół własnej osi. No tak, pięknie. Ślicznie się podnoszę, tak. Tak się ślicznie podnoszę. Ojej. I to.
Material period.
Oj, mama chyba wie, co się dzieje.
The collection have a kind of
Oj, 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 ojej, ojej. No pięknie.
in any successful rounded collection, like all these pieces integrate in the I think that work and that work, your coat, it looks to me like she dressed up a coat for a young person at a festival.
Ślicznie. Ojejku, cała koncentracja normalnie. O rany. Bu. Pięknie. Oj, ślicznie.
Sophie is way out in left field and chose a coat which would not find itself out of place at a wedding.
Oj, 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 oj.
Something elegant, a silver dress.
No, no, no. O tak pięknie. Przewracamy się. Pokaż, jak ładnie potrafisz się przewrócić na plecki z powrotem.
Absolutely. You're gonna do a really sexy, sassy dress.
No masz, masz tego, dżownicę?
I love the color level here.
Tak? Super.
Really chic and really young.
Ojej. Ojej, olany.
I love the color level.
Rybka też jest. No super. No szybko. Naciągamy się, żeby rybkę dostać.
Really.
Mama ci nie poda. Zapomnij.
So cool. Love it.
Oj. No.
Initially, first thing that came in your head was
No mama ci nie będzie dawała.
It really me off, you know, creative I haven't done
Szybciutko. Ojej.
lovely Chelsea embroidery design.
in Bathing them or something.
Anyway, congratulations, guys. I'm very, I'm very optimistic about this.
No super. Tak. Walimy pięścią.
Right, well, Andrew came up with
No.